Cześć, witam serdecznie na moim kanale. pierwszego grudnia zaczynamy otwieranie kalendarza adwentowego i drapania świątecznego kalendarza. Mamy pierwsze okieneczko, to jest taka kopertka. Do tego wybrałam sobie dzisiaj starożytny skarb, żeby dodatkowo wydrapać oprócz właśnie kalendarzy. No i zaczniemy od otwarcia właśnie tego kalendarza świątecznego. Zrywamy naklejeczkę. I cóż tu jest ciekawego? Mamy od Alchemii, to jest balsam do ciała. I mam tą ściągawkę. Już sobie zaglądamy do ściągaweczki. To jest esencjonalny balsam do ciała. Pojemność tego balsamu to jest piętnaście mililitrów. Jak widzicie, cena tego balsamu za to piętnaście mililitrów to jest aż sześćdziesiąt siedem złotych. I już czytamy. Esencjonalny balsam o bogatej konsystencji, o działaniu odżywczym, nawilżającym, rewitalizującym i odmładzającym skórę. Preparat stymuluje proces regeneracji i odbudowy naskórka, chroniąc jego barierę hypo-, hy-, hydrolipidową. Łatwo się rozprowadza i doskonale wchłania. Skóra po aplikacji staje się aksamitnie gładka, miękka w dotyku i optymalnie nawilżona. Będę testować, bo ja mam no, dosyć suchą skórę, taką alergiczną, więc na pewno przetestuję. No nie jest to za duża pojemność, ale może na jakieś dwie aplikacje wystarczy. Data ważności jest do marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc dosyć krótka, ale myślę, że do tego czasu uda mi się wykorzystać. Więc pierwsze pudełeczko, pierwsze okieneczko jest to balsam do ciała o wartości sześćdziesięciu siedmiu złotych. I przechodzimy do drapania kalendarzy. Czy jakieś gwiazdy tu będą? Może w końcu w tym bonusie Mikołaj się trafi. Mam zdrapeczkę z numerem sześć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa i dwadzieścia cztery. To bierzemy pierwszą gwiazdeczkę. Trzymajcie kciuki. Zobaczymy, jaki będzie wynik <laughs> końcowy tych zdrapmasów w tym roku. Tu mamy sanie za dwie dyszki.
Kolejna zdrapeczka numer dwanaście, pierwsza gwiazdeczka. Mamy lizaka za stówkę. Nie wiem tylko, jak zrobimy później, bo niby tych y, woreczków kopert jest dwadzieścia pięć. Tutaj okienek też jest dwadzieścia pięć, ale jest ten dodatkowy bonus dwudziesty szósty, ale to może w ostatnim filmiku sobie dodrapiemy wszystko. Tu jest kula za dwieście tysięcy. Kolejna. Mamy skrzata za trzydzieści złotych. I ostatni kalendarzyk. Co my tu mamy? Mamy rękawice też za dwieście tysięcy. No, na razie gwiazdek nie ma w kalendarzach, ale to dopiero pierwszy dzień. Zobaczymy, czy będą wygrane w starożytnym skarbie, bo jak na razie ten starożytny skarb dosyć fajnie dawał wygra-, wygrywać. Tu szukamy trzech takich samych symboli, a w bonusie muszą być cztery takie same. No i sprawdzamy. Mamy mumię, dzban, mamy drugą mumię, Kleopatrę i Sfinksa. Tu nie ma. Druga gra jest hełm, ibis, dzban. O, już bonusu nie będzie. Palma. Podrapie. Mumia. Nie mogła być wyżej ta mumia. Gra trzecia. Hełm, faraon, Kleopatra, Sfinks. Też już nie będzie. Dwa faraony tylko. Gra czwarta. Palma, statek, słońce, sfinks, wielbłąd. Też nie ma wygranej. Gra piąta. Jest łuk, wielbłąd, słońce, drugi wielbłąd i winogrono. Kolejna gra szósta. Mamy harfę, papirusa, drugą harfę, no może będzie w końcu trzecia harfa, skrzynia i łuk, też nie. Tak podpuszczają tylko. Tu mamy papirusa, harfę, też powinna być wyżej, Kleopatrę, piramidę i faraona. Niestety. Starożytny skarb dzisiaj pusty. Y U znalazłam.
Więc na razie bez wygranej ani gwiazdek w kalendarzu, ani wygranej w starożytnym skarbie. No ale jest balsam do ciała, do testowania. Zaraz sobie zobaczymy jeszcze, jak on wygląda w środku. O, jest to taka tubeczka. No, myślę, że na jakieś dwa razy wystarczy. Dobra, dzisiaj to wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Trzymajcie kciuki za następne dni. Może znajdziemy te gwiazdy i dadzą jakieś lepsze wygrane niż do tej pory, czyli te dyszki marne. Dobra, kochani, dzięki serdeczne jeszcze raz. Pozdrawiam cieplutko, trzymajcie się, buziaczki, pa, pa.